Dzień doberek, dzień doberek. Słuchajcie, jakie ja żem se wczoraj znalazł ekskluzywne rajbany, można by powiedzieć. Nie wiem, jak one się zwą, ale powiem wam, no chyba jakaś taka kariera filmowa mnie czeka. Nie wiem, czy na wyrost to powiedziałem, ale tak mi się wydaje. Zaraz wam pokażę, jakie wczoraj były skarby, słuchajcie. Uhu, to chyba bardziej kariera sceniczna, jakaś estradowa. Nie chcę za bardzo wychodzić. Lecimy, słuchajcie, z odcinkiem. Wszystko ze mną w porządku, jakby co. No, lecimy, lecimy z tematem, co my tu mamy na stole obfitości, można by to tak nazwać. Pierwsze wchodzą te, słuchajcie, sceniczne rajbany, zobaczcie. Śmiejecie się? Słuchajcie, ja się za jakieś 2 miesiące, być może wcześniej, wybieram na jakieś wakacje, bo jestem jednak już styrany, styrany ludziska życiem, no trzeba odpocząć, nie ma to tamto. Co ja tu... O Jezu! Znalazłem wczoraj, patrzcie, takie gitary i nie wiem do końca do czego i na co one są, słuchajcie, ale wyglądały luksusowo, a wiadomo, na tym kanale jak coś jest luksusowe, to jak najbardziej, jak najbardziej trzeba wejść w to posiadanie. Guitar Hero to są jakieś, słuchajcie. Actavision, możecie mnie bez problemu poprawiać, nawet nie wiem, jak to sprawdzić. No nie ma strun, nie ma strun, nie wiem. Tu są jakieś takie tegesy, podejrzewam, że większość ludzi się zna, mam nadzieję, na tym kanale i dacie mi znać, o co tu biega. No nie ma tych zakrywek na TT, nie wiem, czy po prostu, wiecie, kariera tak szła, po prostu lecieli tak ostro z nutami, że nie dało rady ogarnąć. Ludzie, ja mam znowu jakiś katar. Takie żem żelazko, patrzcie kobity, takie żelazko żem se znalazł, no nóweczka. Tu nie ma śladów używania. No może tu, ale to podejrzewam od leżenia w szafie. Przepraszam, przepraszam was na moment, ale muszę... To się pewnie wytnie. A jak nie wytnie, to też się nikomu nic złego nie wydarzy. Patrzcie, takie żelazko. No naprawdę, jest nieużywane. Żelazka bardzo dobrze schodzą, słuchajcie, naprawdę. Za te 5 funciaków, no dycha to już musi być luksusowe. Ale za piąteczkę, słuchajcie, takie elegancko pójdzie. Ludzie tacy, wiecie, majętni, co mają pieniądz, przyjdą, kupią.
Ale na ogół ci bardzo powiem wam, te tańsze takie rzeczy jak żelazka, czajniki, odkurzacze, przeważnie ci bardzo opaleni przychodzą kupować, naprawdę. Ale bardzo się cieszę, bo widać, że oni oszczędzają pieniądz i o to chodzi. Słuchajcie, genezą tego kanału jest w ogóle oszczędzanie pieniędzy i jak to mówią, niekiedy z gówna bata nie ukręcisz, ale na tym kanale, słuchajcie, tak się dzieje. My tu po prostu z gówna baty kręcimy. W skrócie. Dobra, następna ta. Zobaczcie, jaka ona zakurzona. Zakurzona to znaczy tylko dobrze, że po prostu wokalista, bądź nie wokalista, jak to, instrumentalista chyba, ten co gra na gitarze, nie, gitarzysta. Patrzcie, te się fajnie rozkładają, chociaż było łatwiej, no zakurzona strasznie, łatwiej było je po prostu przytargać na pieczarę. No coś tu nie mogę złożyć, ale czyżby one nie były, a nie, o Jezu, o Jezu, o, pasuje jak ulał. I widzicie, te się fajnie rozkładają, tylko tu pach i wychodzi, nie? Do transportu są fajne. Ale też nie ma znowu tej klapki. Kurczę, nie wiem o co chodzi. Będę musiał to sprawdzić, czy to w ogóle, wiecie, działa. Więc może być, słuchajcie, może być głośno na dzielnicy, może być grane. Jeżeli ktoś jest z okolicy, to znaczy, słuchajcie, ja sprawdzam gitary, więc spokojnie, nic za bardzo złego się nie dzieje. Tu mamy drugą taką gitarę i to też na niej Hero pisze, ale zobaczcie, mnie to zaskakuje, jak ten człowiek musiał być bardzo napalony na te gitary. Ciekawe, czy tu czegoś... O, tutaj są jakieś kable chyba powinny być łączące. No tutaj, powiem wam, poniosło go, widzę, zobaczcie. Aż poszły jakieś po prostu płyny, nie wiem, czy ustrojowe, czy jakie, ale człowieka po prostu poniosło podczas chyba domowego koncertu. Kurczę, nie wiem, naprawdę. O, tu są dwie baterie, ale ona... Nic, słuchajcie. Nic, nic w temacie. A to jakie to jest dopiero, nie? Patrzcie. Może to się tak trzepie tu. Nie mam pojęcia, słuchajcie, nie mam pojęcia. Tu coś jest pokazane. To się łączy chyba z jakimś kablem. Cholera, a kabli nie było. Słuchajcie, kabli nie było. Chociaż znalazłem jeszcze magiczną taką torbę. Dobra, lecimy.
Wziąłem jeszcze takie rolki, słuchajcie, łyżworolki, czy nie, wrotki, to się nazywa wrotki, zobaczcie. Widać, że są używane, ale jakby na chodzie, bo brudne, wiadomo, ktoś to by, albo może ktoś użył, słuchajcie, i wyrzucił. Zdarte te czubki, włosy jeszcze, słuchajcie, między kółkami. Nie wiem, czy kobieta się wywróciła po prostu i wiecie, i loki jej wkręciło, ale za wiele nie miała, słuchajcie, ta fryzura jej to nie była jakaś taka bujna. No, są trochę użyte, ale powiem wam, myślę, że może te 20 zł się wyszarpie. Komuś się przyda, sezon idzie, wiecie o co chodzi. Zdarte są te czubki, ale to jest chyba wymienialne, bo wam pokażę na tej drugiej. Zobaczcie, tu jest dłuższy i to się tylko chyba tą śrubę odkręca. To są chyba hamulce w ogóle, ja nie wiem. Jak kiedyś może tam na wrotkach się, słuchajcie, jeździło, ale co to było za wrotki? To są jakby Mercedesy wrotkowe. Kiedyś to były, wiecie, takie wrotki, no dziady, dziady, ale człowiek miał takie dziady, to też się bawił. Chcę zobaczyć, jaki to kurczę rozmiar. Gdzie tu się patrzy rozmiary tych wrotek? Naprawdę nie wiem, powiem wam. Choroba będę A, patrzcie, tu się coś się tutaj nadusza. Może je się jakoś, nie wiem, wypina z tego. Cholera jasna. Nie wiem, jak się znacie, weźcie, dajcie znać, bo może to się wypina i tam jest napisany ten numer tego buta, bo przecież ja będę musiał to wystawić, nie? Wiadomo, za tego piątaka albo oddam za darmo. Słuchajcie, jak nie będzie zainteresowania przez tam pierwszy tydzień, oddaję za darmo, bo zaraz lato minie i co, i nie pojeżdżą. Taką wziąłem se torbę. Powiem wam, na pewno się zastanawiacie, po co ten debil wziął torbę. Powiem wam, uśmiechła się do mnie normalnie ze śmietnika i mówi weź mnie. No to jak mogłem, słuchajcie, jak mogłem przejść obojętnie i porzucić? Absolutnie to nie ja. I jeszcze sobie myślę, może w środku jest jakiś pieniądz. No niestety pieniądza nie ma. Pieniądza nie było. I tu jest takie rozdarte, zobaczcie. Ona jest w sumie w nie najgorszym stanie i dlatego ją wyrzucili, bo oni się obawiali, słuchajcie, że to pójdzie dalej, ale no niestety ja nie mam zaprzyjaźnionej jakiejś krawcowej, ale przecież wiecie, że ja mam, słuchajcie, tą maszynę do szycia i możliwe, że to będzie mój, słuchajcie, maszynowy debiut. I bym tutaj, nie wiem, co myślicie, odciął coś, bo ona jest w dobrym stanie. Tutaj po prostu wyciąć to Pasek wepchnąć tam dalej i przeszyć z powrotem. I słuchajcie, no kurczę, rewelacyjna pozycja. To jest, nie wiem, Sonic, to jest Sonic ten, co tak lata szybko. Zobaczcie, ona nie jest cholera zniszczona. I to jest taki stary styl torby. Ludzie, ja muszę chyba iść do jakiegoś krasomówcy, żeby mnie po prostu nauczył gadać. Coś nie halo ze mną jest ostatnio. Ach, to już dawno. Dobra, nieważne, nie idźmy w tym kierunku. Ale w ogóle powiem wam, wiecie co? Jak dotkłem tej torby, to jest w ogóle taki... W dotyku ona jest taka, jak kiedyś matka mnie słała, słuchajcie, z tornistrem do szkoły. No to jest ten sam po prostu, no nie smak, dotyk. Jak to nazwać? Struktura tej skóry i właśnie jest taka, nie? Nie wiem, co myślicie. Weźcie, napiszcie, czy warto, żeby to reanimować, czy nie. Fajna ta torba, nie? Możliwe, żeby nawet jak się to naprawi, możliwe, żeby poszła. No to tak, ale wziąłem tak, słuchajcie, z sentymentu, no niestety niektóre rzeczy biorę ze sentymentu. O, to, patrzcie, jak się ucieszyłem, bo myślałem, że to jest jakaś konsola. Ale szczerze mówiąc, to ja nie wiem, to jest jakiś chyba kurzołap po prostu, żeby sobie położyć na ten kurzołap, żeby położyć na półeczkę, bo tu nic z tego nie wynika. Myślałem, że to Sega, taka wiecie, starsza konsola, ale kurzołap, kurzołap. Ja nie specjalnie kurzołapy lubię, bo później trzeba kurz odkurzać. Wziąłem taki dekoder Sky'a i mówię wam, jak gdzieś znajdziecie takie dekodery na śmietniku, ja nie wiem, czy on się do czegoś nada, jak ktoś by to chciał kupić, to podejrzewam, że już jest za późno, bo ja go rozbroję, ale wiecie co, one mają sobie te małe dyski twarde i warto je rozpruć, jak nie macie lepszego pomysłu na nie, tak jak i ja. Chyba że jest jakiś, słuchajcie, dobry pomysł i ktoś to skupuje w lepszej cenie. Ale ja taki dysk spokojnie za 10 funciaków, za 50 zł, słuchajcie, sprzedam. Więc zawsze ja to pruję, wyciągam te dyski, a resztę niestety leci na złom. Rozumiecie, o co chodzi. Chyba że macie jakieś lepsze przeznaczenie do takich dekoderów. No chyba że ktoś jest chętny, słuchajcie, i da więcej niż dychę. To wiadomo, za 11 popchnę to od razu, słuchajcie, od razu, bez mrugnięcia okiem. Wziąłem takie gwiazdy jeszcze. Nie pytajcie po co, na co mi, nie znam odpowiedzi. Totalnie nie znam. Dobra, jeszcze wchodzi tutaj torba obfitości. Spokojnie, spokojnie. Naprawdę, naprawdę tonujcie emocje, bo Tu jest grubo, zobaczcie. Jak żem to zobaczył tą torbę, to se myślę na pierwszy rzut oka, słuchajcie, z pieniędzmi, słuchajcie, z pieniędzmi. Na pewno jakiś dealer, ale nie samochodowy, wiecie o kogo mam na myśli, zostawił tą torbę, bo no po prostu, nie wiem, biegł szybko, bo pizzę zamówił, wiecie o co chodzi, a jechały za nim radiowozy, po prostu czajcie temat, nie? Dobra, nie będziemy się rozwodzić. A w torbie jest to, patrzcie. Zobaczcie, taki sprzęt żem znalazł. Normalnie porzucone, jakieś kable. Słuchajcie, to nie są kurcze tanie rzeczy, mnie się wydaje. To nie jest tanie, to wygląda naprawdę drogo, naprawdę luksusowo. Zobaczcie, mi się to wydaje, tak snuje, że to jest możliwe, że to jest, wiecie co, i to ma nawet już HDMI ma, że to może być jakaś kontrolka, nie wiem jak to nazwać, sterownik do kamer, słuchajcie, to może być. Naprawdę tak mi się wydaje. Nie wiem czemu tak sądzę, no tak, żem wysnuł, tak żem wysnuł. Co my tu jeszcze mamy? I patrzcie. I tu jest pełno kabli, jakaś myszka, to wszystko jest, słuchajcie, z kompletu, ale nie ma, kurczę, nie ma tych kamer, więc tak nie do końca jest to kompletne, bo te kamery, o, jak tu zauważycie na tym przewodzie, oni je ucięli. Pewnie były gdzieś przykręcone i się im nie chciało, nie wiem, albo ludzie byli, słuchajcie, to też może być z jakiegoś muzeum. Ja już miałem podobną sytuację chyba w zeszłym tygodniu. Wiecie co? I możliwe, że oni, słuchajcie, weszli do muzeum, oczywiście nie w godzinach otwarcia, no bo to wiadomo, w godzinach otwarcia nie potrzebowaliby demontować tego całego systemu alarmowego, ale rozumiecie, no po godzinach otwarcia, no niestety, żeby być niezauważonym, no to trzeba właśnie, proszę Państwa, zdemontować sprzęt nagrywający, nie? Żeby nie było później mordy widać. No i jeszcze taka torba elegancka, zobaczcie. Pojadę do Polski, słuchajcie, będę na ulicach lekko szpącił, nie? Jeszcze ubiorę ten, słuchajcie, te moje znalezione rajbany. No ludzie, ludzie, ja nie wiem, po prostu na tym kanale już się robi tak luksusowo, że powiem wam, ja się nie zdziwię, jak wam kineskopy w telewizorach popękają, naprawdę. Absolutnie nie będę zdziwiony, ja już ubrałem, słuchajcie, moje rajbany. Ludzie, ale powiem wam, jaki luk w nich jest. Zaraz wam cię pokażę. A sprawdzimy jeszcze te żelazko, czy ono jest, słuchajcie, sprawne. No niestety będziecie zmuszeni zajrzeć do mojego zlewu, a tam nie jest za czysto. Jestem, słuchajcie, w fazie przedsprzątaniowej, jak to się nazywa. No nieważne. O, zamykamy, zamykamy, kurczę, źródełko, bo to jest pieniądz. Dobra, ludziska, teraz zamknąć oczy, bo może się zrobić dosyć niebezpiecznie.
Odpalamy, no i powinna się chyba jakaś tutaj lampka zapalić. No, powiem wam, to jest chyba taka wersja dosyć biedna i nic się nie zapaliło, nawet z tyłu. No jestem lekko przerażony, chyba że ja tutaj coś nie tego złączam. No nie, no niespecjalnie, słuchajcie, niespecjalnie. Jest zimno, jest zimno. Tu lala, może tu się, nie, to się nadusza, żeby... Kurczę, porażka, słuchajcie. Zaliczyłem porażkę. Miało być elegancko, luksusowo. A tu jest padaka. Padaka, pokrętło zepsute, nie. A nie, to nie, to nie to. Patrzcie, to tu się chyba kręci. Tak, zapaliło się. Ludzie, ludzie, ja już byłem, słuchajcie. Nie no, grzeje, elegancko. Nie no, słuchajcie, to jest inna rozmowa, tylko coś się teraz... Woda zaczęła lać ze wszystkich stron. Nie wiem, czy to dobrze. Nie no, tutaj górą coś leci, słuchajcie, dołem też coś poleci, wiadomo. Klient przyjdzie, będzie zadowolony. Dobrze, że grzeje, najważniejsze. Dobra, zaraz się z wami, słuchaj, ta ludziska żegnam. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Do następnego będzie też pożegnanie. Nie no, powiem wam, w tych, kurczę, w tych moich rajbanach to ja wyglądam jak jakiś taki włoski albo hiszpański Alvaro. O matko, nawet słońce mnie nie poraża. Wziąłem taki filmowy ustawiłem, słuchajcie, jak to się nazywa? No w telefonie filmowy jakby look. Ale wiadomo, że ja mam mordę totalnie filmową, że ja nie muszę włączać żadnego trybu filmowego, żeby mój ryj dobrze wyszedł. Rozumiecie, o co chodzi? No niestety, jak to się mówi, kariera, kariera. Słuchajcie, przede mną nie wiem kiedy, nie wiem kiedy. Czekam, czekam, aż ktoś zapuka do mych drzwi, oprócz komornika oczywiście. Wiecie, o co chodzi, bo ci to oczywiście bez pukania chcą już wchodzić. No ale nie ma się co dzisiaj tym przejmować, słuchajcie. Dzięki, dzięki za oglądanie. Sekcja komentarzy jest jak najbardziej wasza. No takie dzisiaj były skarby. No a ten z tych lumpeksów film to chyba wejdzie jutro. Słuchajcie, tak się zbieram do montażu, że no widzicie. Pozdrawiam, miłego dnia wam życzę.